Byliśmy na łóżku, a dzisiaj się obudziliśmy w tym świecie. O, owca, zabijmy ją. Wyciągnę sobie łuk z ekwipunku. Wyciągnąłem łuk, teraz będę do owcy strzelał. O, wełna wyleciała! Zbiorę tą wełnę do inwentory. O, mam już ją w ekwipunku. O, jest tam jakiś rybak. Może do niego podejdę.
O, ktoś tam jest.
Cześć.
Heja.
Jak się nazywasz?
Asiczka nawet widać po niku.
Ja się nazywam Wolfgang.
Yy, Okej, super. Yy, masz swój dom, bo ja mam swoją stajnię i tam możesz ze mną razem zamieszkać.
Nie, nie mam domu, ale, ale chętnie skorzystam z zaproszenia.
Okej, bo tam mam łóżko, to się możemy przespać jeszcze. Zrobię, skraftuję nam jakieś kolejne łóżko.
Oki!
Mam też koleżankę taką, która mieszka tu w pobliżu.
Aha, okej, to możesz mi ją przedstawić?
Tak, chodź za mną. Czekaj, tylko odłożę wędkę.
Oki!
Dobra, już odłożyłam, już możemy iść dalej. Tu jest moja stajnia.
Kozak stajnia.
O, tam jest moja koleżanka, ma nick Rysiczka, no.
Cześć, mam na imię Lisiczka, a ty kim jesteś?
Ja nazywam się Wolfgang.
Dobrze, już się przedstawiliście, to mogę wam pokazać dom li Lisiczki.
Chodźcie za mną, to wam pokażę mój dom.
Oki!
Okej, okej.
O, spójrzcie, to są moje lisy.
Kozak lisy. Kozak lisy.
Prawda, że cudowna?
Pokażę wam mój dom od środka. Prezentuje się bardzo ładnie. Spójrzcie na mój dom.
Masz fajny domek.
A możemy się poczęstować ciastkiem?
Jasne, z przyjemnością.
Gdzie te ciasto?
O, spójrz, jest koło ciebie.
A, głupek ze mnie, nie zauważyłem.
Po zjedzeniu ciasta.
O, spójrzcie, noc już jest.
O kurczę, nie mamy tyle łóżek.
Trudno, musimy przetrwać.
Asiczka, spójrz za siebie.
O kurde, to pielec!
O, na szczęście mam pod ręką swój diamentowy miecz. Już go wyciągam. Zabiję cię! O, spójrzcie, wyleciał z niego trójząb.
Ten trójząb należy się wilkowi.
Dzięki wam y, za trójząb.
Nie ma za co.
Nie ma za co.